Wczoraj gorzowianie po raz kolejny wybierali prezydenta oraz skład Rady Miasta. Znamy już nieoficjalne wyniki wyborów, które ogłosiła Miejska Komisja Wyborcza. Z prawie sześćdziesięcioprocentowym poparciem wygrał Tadeusz Jędrzejczak. Swoich rywali zostawił daleko w tyle.
Pan Tadeusz Jędrzejczak uzyskał dwadzieścia jeden tysięcy siedemset dwa głosy. Kolejną osobą jest pani Rafalska Elżbieta, zgłoszona przez Komitet Wyborczy Prawo i Sprawiedliwość. Uzyskała ona siedem tysięcy sześćdziesiąt głosów. Następne, następne trzecie miejsce zajęła pani Sipińska Krystyna Mieczysława, zgłoszona przez Komitet Wyborczy Platforma Obywatelska R P i uzyskała ona sześć tysięcy sześćset siedemdziesiąt jeden głosów. Jeszcze był kandydatem pan Radziński Artur Jan, który uzyskał tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt trzy głosy i pan Hubert Beda, który uzyskał głosów czterysta pięćdziesiąt dziewięć.
Znamy również skład nowej Rady Miasta. Dziewięć mandatów przypadło kandydatom P O, sześć kandydatom PiS, pięć S L D oraz pięć kandydatom Komitetu Wyborczego Wyborców Tadeusza Jędrzejczaka.
W okręgu wyborczym numer jeden mandaty uzyskali pan Paweł Leszczyński z S L D, pan Radosław Wróblewski z P O, pan Stefan Sejwa z P O, pan Sondej Roman z PiSu i pan Piotr Paluch z Komitetu Tadeusza Jędrzejczaka. W okręgu wyborczym numer dwa pan Marcin Kurczyna z S L D, pani Halina Kunicka z P O, pan Marek Surmacz z PiSu, pan Maciej Marcinkiewicz z PiSu i pan Jerzy Wierchowicz z Komitetu Tadeusza Jędrzejczaka. W okręgu wyborczym numer trzy pan Jan Kaczanowski z S L D, pan Jerzy Sobolewski z P O, pan Jerzy Synowiec z P O, pan Mirosław Rawa z PiSu i pani Urszula Stolarska z Komitetu Tadeusza Jędrzejczaka. W okręgu wyborczym numer cztery pan Jerzy Antczak z S L D, pani Sibińska Krystyna z P O, pan Zenon Burzawa z P O, pan Robert Jałowy z PiSu i pan Jakub Derech-Krzycki z Komitetu Tadeusza Jędrzejczaka. A w okręgu wyborczym numer pięć pan Krzysztof Kochanowski z S L D, pan Robert Surowiec z P O, pan Marek Kosecki z P O, pan Pieńkowski Sebastian z PiSu i pani Grażyna Wojciechowska z Komitetu Tadeusza Jędrzejczaka.
Na sześćdziesiąt osiem obwodów wydano trzydzieści trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt jeden kart do głosowania. Uprawnionych do głosowania było dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset pięć osób, co daje frekwencję trzydzieści trzy przecinek siedemdziesiąt dwa procent.